Co w sytuacji, kiedy jednak dochowamy tych wszystkich terminów, złożymy wniosek o upadłość, natomiast przedsiębiorstwo, że tak powiem, dalej nie będzie miało środków finansowych na to, żeby spłacać swoich wierzycieli? Otóż w tym przypadku jest możliwość skorzystania z procedury likwidacyjnej. Czyli jeżeli wywiążemy się z tematu złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości i nie zrobimy tego skutecznie w tym sensie, że ta upadłość likwidacyjna nie będzie mogła być przeprowadzona, na przykład z uwagi na brak środków finansowych, wtedy możemy zlikwidować nasze przedsiębiorstwo, czy też potraktować nasze przedsiębiorstwo w dwojaki sposób. Po pierwsze, możemy skorzystać z jednego z trybów restrukturyzacyjnych, z czterech trybów restrukturyzacyjnych. Począwszy od tego najprostszego, a więc dogadania się z wierzycielami i zatwierdzenia takiego układu z wierzycielami już bezpośrednio przez sąd, aż po ten najbardziej skomplikowany, czy też najbardziej ochronny dla dłużnika sposób rozwiązania restrukturyzacyjnego, czyli postępowanie sanacyjne, w którym otrzymujemy ochronę przed wierzycielami, ochronę przed ewentualnymi komornikami i w którym możemy również odnieść korzyść na przykład w postaci umorzenia części długów przez naszych wierzycieli. Żeby jednak mieć możliwość skorzystania z takiej procedury, musimy zapłacić pewną cenę i tą ceną jest wykazanie się przez przedsiębiorcę, że rzeczywiście on taki plan restrukturyzacyjny będzie w stanie wypełnić. Czyli to nie wystarczy jedynie stwierdzić, że za dwa lata my wszystkich naszych wierzycieli spłacimy, tylko trzeba pokazać realny biznesplan, z którego będzie wynikało, że na przestrzeni najbliższych trzech bądź czterech lat będziemy w stanie wygenerować z naszej działalności gospodarczej odpowiednie zyski, aby przedsiębiorstwo mogło normalnie funkcjonować, a jednocześnie spłacać długi naszych wierzycieli. Czyli krótko mówiąc, dostan- otrzymując ochronę od wierzycieli, ochronę od sądu, dostajemy ten przywilej niejako odetchnięcia finansowego i możliwość spłaty tych długów w późniejszym okresie.